Yo, siemanko, z tej strony Super Błyskawica, witam was serdecznie w moim kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, niestety widzowie, kontynuacja dramy z Bartkiem. Yy, kolejny odcinek to Survivala. Dzisiaj widzowie chcemy wykończyć naszą baskę. Yy, z takich bloków. Z, czekajcie. A widzowie, dawno wam was nie prosiłem o subika i lajka. Jakbyście zostawili subika i lajka, to będę wam naprawdę wdzięczny. To może w, jak, co jakiś dzień filmy będą dwa razy yy, w ciągu dnia. Nie wiem widzowie, ale możecie tak zrobić. Nie gadajcie. Wypolerowany. A czy będzie łupek, łupkowy bruk. Łupek. Będzie łupek, nie słupek. Czekajcie, aj moment. Mhm. Poczekajcie. Pyk. I tu widzowie sobie to sprawdzimy. Ja muszę zrobić tak? Nie. A tak? Ten łupek jest jakby widzowie, tylko jakby chyba trzeba przypalić. Jak to łupek trzeba widzowie... Nie gadaj, że to usunęli. Nawet co ze mnie jaj nie rób. No nie. To jednak widzowie robimy z drewna. Ale zanim to, to czekajcie. Muszę... Na razie wywalę to. To. Widzowie, muszę zrobić skrzynki. Bo bez skrzynek to tu będzie jakaś istna masakra. Ekstra wybojówka. Bo widzowie, tak, to, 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 to. A i w ogóle widzowie, czekajcie, bo ja mam kilo ze szczęściem. Udało mi się, jak się kopałem tu, zdobyć, prawda, rudę. Ile? Trzy! Wow, mam farta. Mm. Dobra, ten schowamy. Wydajność cztery, a ten jaki ma? Ta wydajność cztery, dobra. Mm. Teraz to widzowie sobie podstawimy enchanting i tak dalej. Ale jeszcze trzeba widzowie najpierw zrobić podłogę. Ale to ja widzowie...
Trzeba mieć łupkowy bruk. Aha, dobra, ja już wiem. Bo ja to widzowie skopałem jedwabnym dotykiem. Ja to widzowie skopałem jedwabnym dotykiem. Jezu, dobra widzowie, widzimy się, jak już to wszystko skopię. Yy, dobra widzowie, mi już się udało wszystko tutaj skopać. Bo ja to widzowie kopałem jedwabnym dotykiem. Dlatego. Ale teraz to już widzowie luzik. Weźmiemy to i widzowie, to z tego będzie widzowie podłoga. No wie, tu będzie enchant, yy, tylko tu musi być niesymetrycznie. Poczekajcie. Tu będzie enchant i tu... I tu, dobra. No widzowie, zaraz będzie kolejne pomieszczenie, tylko że z magazynem. Mm, więc no. Pyk, pyk, pyk. To widzowie szybko mi to pójdzie, no bo wiecie. To nie jest duża przestrzeń. Ale to... Yy, wiecie. Kurde. Dobra widzowie, udało mi się to już przerobić to wszystko. Mm. Udało mi się to wszystko już przerobić yy, i jeszcze postawić tutaj podłogę. Ale yy, już... Bo ja to widzę kupiłem jedwabnym dotykiem i dlatego to mi tak to nie działało, jakby, jakbyś chciał. Ale widzowie, robię sobie enchanting table. Książki. Tak, książki wezmę jeszcze widzowie. Pyk. O. Teraz będzie widzowie trochę tego. Pyk. I trzydzieści jeden bufel będzie. dwadzieścia jeden. Starczy? Powinno. Gdzie widzowie powinno. Tu, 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 tu. Który level? Czekajcie widzowie. Ła, lagi. Który level? trzydziesty, dobra. Mm. Ja sobie widzowie zobaczę, co jest na spodniach. Niezniszczalność trzy. Nie mam lapisu. Yy, ale to szkoda, to nic się sobie nie dzieje. Yy, mam sobie dwa jabłuszka, mogę sobie zrobić dwa refilki.
Jo, widzowie, to się zaczyna powoli prezentować. Mm. Jak ja się widzowie jaram z takich rzeczy. Z budowania, ogólnie z budowania w Minecrafcie. To mnie jara. Słupek kafelki. Nie. Mm, ale tu... Tu widzowie będzie trzeba to wszystko na ścianę. Dobra widzowie, ja tu wszystko zrobię, żeby was nie zanudzać i się widzimy. Yy, widzowie, ja wchodzę na serwer i patrzę. Patrzcie, jaki jest nick. Widzowie. Czekajcie, ja coś muszę do niego napisać. Yy, słucham pana. Co ty chcesz ode mnie, panie kolego? Pan kolega, widzowie. No, widzowie, sami wiecie, że on sobie nagrabił. O Jezu, widzowie, ja to będę musiał wymazać. Ja to będzie, będę musiał, widzowie, wymazać. Mam nadzieję, że nie... O Jezu, widzowie, ja to muszę sobie usunąć, bo to wkurza. Czy tu... W... Że nie cheatujesz. Mam nadzieję, że widzowie, że on nie cheatuje, bo jak on cheatuje... Yy, dobra. Wow, widzowie, to jest jakiś tunel. Ja go chyba kopałem. Widzowie, co on pisze? Ktoś mi to wytłumaczy? Co on sobie pisze za głupoty? Patrzcie go. Takiego człowieka jeszcze widzowie nie widziałem, żeby miał taki łeb. Ale to jest widzowie nieważne, nie, nie przejmuję się nim. Jak coś będzie pisać, to widzowie będę brulował. No ale to widzowie wiecie.
Mm. U twojej mamy. <laughs> Ale typ się wkurzy, ale on się wkurzy, ale on się widzowie wkurzy. Myśl, myślę widzowie, że to zaraz jakieś słowo może polecieć. Oczywiście nie chciałbym tego, ale znając Bartka pewnie poleci. To wam widzowie tak jak zabruluję, bo wy nie możecie zobaczyć, co on tam pisze. <laughs> Napiszę mu. Dziś. Mm. <laughs> ale, ale ja go ten. Tylko y, u mnie obok w pokoju jest. <laughs> Widzowie, Bartek ma y, takie właśnie momenty. To widzowie wiecie, muszę muszę go tak zniszczyć, żeby mnie się wybłagał na kolana, że przepraszam, ja nie chciałem, ju nie chciał, nie widział. Wiecie, żeby
Mówię, Matko Bosko, mówię, co, to, co, co to się stanęło?
on już będzie mieć dość tego. Z- zauważycie to. Będzie mieć już dość uciekania i tak dalej. No ale to widzowie, kwestią czasu yy, to u niego pójdzie. Już mu to przejdzie. Na, mam nadzieję, że zaraz wydorośleje. O, Bartek. Yy, no, no i Bartek teraz przegiął. Widzowie, ja to wam muszę wymazać. Masakra, widzowie. Jak ten Bartek się nauczy kultury. Ja widzowie nie będę ciągle tego brulował. Teraz wam to zabruluję. Nie? Yy, widzowie, chyba na live'ie. O Jezu, przegiął. Przegiął pałkę, przegiął, przegiął pałkę. Przegiął ty pałkę.
Widzowie, on już przegiął pałkę. Ja to wam, widzowie, muszę teraz to słowo już na bank wam muszę zabrulować. Bo jak wy byście go zobaczyli, to wasi rodzice by już powiedzieli wam yy, zakaz oglądania błyskawicy. Tak by wam powiedzieli. A nie chciałbym tego osiągnąć, bo naprawdę zależy mi na was. To wiecie. Mm. O, no niestety, widzowie, Bartek ma swoje momenty szału. Więc no. Niestety. Niestety jakoś, widzowie, muszę z tym żyć. Ryczeć po prostu nie będę, to mówię. <laughs> O, widzowie, napisałem mu coś. I, i chyba go to trochę przytkało, bo nic nie pisze. Dobra, widzowie, drobne cięcie, bo musiałem iść coś, iść się czegoś spytać, ale to nieważne. Mm. Pyk. O, widzę, jeszcze mamy tak, nie muszę przerabiać, to super. E, no ale to wiecie. To wiecie, też czekajcie, czy... E, a, widzowie, niech ten Bartek się nauczy pisać, bo patrz, jak on napisał. Chyba ty. No to jest, widzowie, oczywiste, że to jest cecha. To jest, widzowie, tak oczywiste. Ja, ja to widzę, ja to, widzowie, wiedziałem w, w przedszkolu, że tak się pisze. Ja już w zerówce tak wiedziałem. On nie powiem, w jakiej jest klasie i jeszcze tego nie umie. No. To widzowie, no. Więc no. Ale czekajcie, widzowie, tu. Po co on chce, widzowie, D C? Dobra. Dobra, widzowie. Widzowie, tu macie teraz Discorda. Halo, Bartek? Bartek, napisałeś, że chcę w Discorda.
Halo? Czego? A co? Dlaczego? Mhm. Ja przekopę, ja przekopę. Człowieku. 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 Naprawdę? Ty myślisz, że ty mi zrobisz przekopę? Naprawdę? To chyba sobie śnisz. Śnisz sobie, kolego. Naprawdę sobie śnisz. C- ja ci tego nie, już nie powiem. Mogę ci powiedzieć tak, że mam trzy elitry. Nie. Dragon Head, Dragon Egg, łuk z powerem piątkę, dwa i pół staka dripów. Najlepszy miecz, jaki jest dostępny. Kilof też prawie najlepszy. Serca mam najlepszego prawie, że... Nieprawda, to, to widzowie nie było z kreatywa. On kłamie, on tak kłamie, widzowie. On, widzowie, chce was przekabacić na jego stronę, dlatego... Yy, widzowie. Yy, teraz sobie, widzowie, trochę poenchantujemy, bo trochę tych diamentów tutaj mamy. Mamy prot cztery. Tutaj jakieś buciki. To sobie zostawię. Dwa name tagi, to się przyda na villagerów. E, instant healthiki, tam wiecie, i takie tam rarytasiki. E, tu mam moją klatę. Ale sobie, widzowie, zrobię seta zapasowego, jakby doszło do bójki Blast Protection. E, a widzowie, trzymać mnie. Ja mam lapis lazuli. Ja mam lapis lazuli. Aha. A widzowie, jednak nie poenchantujemy, ale wiem, że jeszcze możemy sobie powykańczać naszą baskę. No ja chyba wyjdę na powierzchnię, żeby ten... Yy, widzowie, Bartek wyszedł z serwera, chyba się jakoś zarage'ował. Ale widzowie, ja jeszcze pójdę do Netheru pokopać netherite. <laughs> No bo widzowie, no netherite się nam ewidentnie przyda. To w sumie się zgodzicie ze mną. Czemu coś, widzowie, mi nie chce przejść? O, dobra. Teraz sobie, widzowie, zapiszę kordy. Patrzcie, widzowie, jestem sam na serwerze, widzicie? Jestem sam na sam.
Pewnie będę mieć, widzowie, strasznie dużo netherracku. Ociup, ociup. Widzowie, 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 widzowie. Piję, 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 piję. Widzowie, widzowie, problem, problem, problem. Widzowie, problem. Zginę, widzowie, zginę. Nie, nie, nie gin, nie gin. Wychodzę z serwera. Jezu, widzowie. Czekajcie, widzowie. Ja to już jakoś muszę ogarnąć. O Jezu. Widzowie, zawał serca. Dobra, widzowie, ogarniemy to w następnym odcinku. Trzymajcie się. Pa, pa.